Na ratunek 112, w czym mogę pomóc?
Do widzenia! Kurde, zawsze się stresuję tymi rozmowami przez telefon. Nie umieraj!
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Cześć widzowie! A kogo to moje oczy widzą? Eliza, Wiktoria, ulala, ale nawet tam Jacusia widzę! No super czador ekstra! Więc specjalnie dla was, dla wszystkich, którzy dzisiaj przybyli, mam ciumkaj prosty blond!
Siup! Ciumkaj prosty blond.
Dokładnie tak, widzowie. Ratunek na ratuneczek 112. Nie wiem, czemu odliczam na palca. Wio Wio zawita zaraz na nasze ekrany. Ale przed tym musicie się dowiedzieć, z czym będziemy się dzisiaj zmagać. Najłatwiej będzie to opisać dwoma słowami. Nie wiem. Dosłownie nic nie wiem. Nie wiem, co tam się dzieje. Ale to chyba o to chodzi w paradokumentach, żebyśmy my nie wiedzieli. Tam generalnie z reguły się nic nie wie, więc może chodźmy się dowiedzieć, tak by nasza niewiedza była mniejsza. Zapraszam. Hola, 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 widzowie. Nie przewijajcie, bo to nie jest reklama. Znaczy, troszkę jest, ale żadnego produktu. To jest reklama sponsorowana przeze mnie, bo chciałbym was zaprosić na Twitcha. twitch.tv/profciopodłoga. Ostatnio robię sporo live'ów i jest mega śmiesznie. Czasami gramy w kulki. Kedor! Woo! I Dylcza przeleciała! Czasami po prostu sobie gadamy. Czemu na przestrzeni lat utyłeś? To jest siedzący tryb życia. Po prostu.
+1.
A jakiś czas temu był nawet drunk stream i było zabawnie. Oglądając mnie na Twitchu zdobywacie takie śmieszne punkciki. Dolarki się nazywają. I za nie możecie odbierać super nagrody, takie jakby chociaż pocztówka ode mnie, albo zakończenie streama. A co najważniejsze, na streamie macie ciągłą interakcję ze mną, bo ja na bieżąco czytam czat i staram się robić to, co wam sprawia frajdę. Także zapraszam was gorąco na Twitcha, followujcie, a jeżeli jesteście ciekawi, gdzie będę dawał info a propos streamów, to informacje pojawiają się na Instagramie albo na karcie społeczności na YouTubie. Także pamiętajcie, link do Twitcha macie w pierwszej linijce w opisie, ale też tu twitch.tv/profciopodłoga. Już niedługo w zakładce informacje na moim kanale Twitch będzie harmonogram, kiedy, w jaki dzień i o której będę streamował, także te streamy będą jakby systematycznie. Póki co jeszcze takie nie są, ale mam nadzieję, że od lutego już zacznę streamować systematycznie w konkretne dni i konkretne godziny. Postaram się streamować tak, żeby nie kolidowało to z waszymi lekcjami, więc mam nadzieję, że wszyscy tam się spotkamy. Do zobaczenia na Twitchu, trzymajcie się i wróćmy do odcinka. W tą stronę.
W marcu 2016 roku 17-letni Tomek Brzękowski pokłócił się ze swoją dziewczyną Olgą.
<laughs> Drama, oj dobrze, dobrze, będzie co oglądać. Drama plus na ratunek 112 równa się... <laughs>
Powodem kłótni było pomyłkowe przesłanie przez Tomka SMS-a przeznaczonego dla innej dziewczyny.
Śmiertelnie obrażona Olga nie chciała go widzieć. Tomek przyszedł jedynie wyjaśnić całe zamieszanie. Otworzyła mu matka dziewczyny.
Co? Znowu się pokłóciliście? Co? Znowu się pokłóciliście?
Co? Znowu odpieracie syf w związku? Hmm? Tylko się kłócicie i kłócicie, już nie mam w domu miejsca na te twoje kwiatki przeprosinowe.
Olga przyszła do domu cała roztrzęsiona.
Kto się lubi, ten się czubi, jeju no.
Jeju, no, głupia Olga, sama sobie winna.
Jeju no.
Jeśli nie traktujesz jej poważnie, to proszę cię, lepiej będzie, jak jej o tym powiesz.
Dobrze, okej.
No dobra, okej, powiem jej, że była tylko zabawką. A kwiatki to w sumie dla pani.
Puk, puk, Olga.
Puk, puk, kto tam? Na pewno nie twój stary.
Ja, twój ulubiony łobuz.
To ja, twój telefon.
To ja, twój telefon.
Kiedy ją zobaczyłem, jak śpi, poczułem, że naprawdę ją kocham.
No, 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 żeby ona jeszcze spała.
Chciałem wtedy, żeby przestała się już na mnie gniewać. Ale wkrótce miało się okazać, że to będzie najgorszy dzień mojego życia.
Kowal spalił ci FMS-a na plus 9? Nic gorszego na świecie nie ma.
Co jest z tobą? Hej. Co jest? Co jest?
Kurwa, czemu krzyczysz? Czemu ona śpi? Czemu krzyczysz?
Hej, wstawaj, co ty robisz?
Hej, wstawaj! Nie udawaj, że umarłaś, Olga!
Z ręki Olgi wypadła jakaś buteleczka. Kiedy ją podniosłem, okazało się, że to puste opakowanie po lekach.
By the way, co ona ma z oczami? Ja rozumiem, że scenarzysta powiedział: no i ona będzie miała takie oczy fioletowe, jakby od płakania całą noc. No, tyle, że chyba coś nie wyszło.
Nie wiedziałem, ile ona tego wzięła. Od razu przyszło mi do głowy, że przeze mnie chciała się zabić. Boże święty, ja ją zabiłem! Boże święty, ja ją zabiłem!
Nie do końca ją zabiłeś, ale powiedzmy, że asystę dostałeś.
Nie, muszę zadzwonić po jakąś karetkę, coś nie wiem. Jaki to był numer, jaki to był numer?
Dzwoń do zakładu pogrzebowego, po co komu karetka?
Proszę nam zaufać, proszę pana. Pochowaliśmy wiele osób i jeszcze żadna nie wróciła z reklamacją.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego zgłoszenie przyjęła doświadczona operatorka Natalia Majewska.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 14, w czym mogę pomóc?
Ona nie żyje, zabiłem ją!
Skąd pan dzwoni?
No z telefonu, kurwa!
Konwaliowa 5.
Jak się pan nazywa?
A co to ma za znaczenie? Wysyłajcie pieprzoną karetkę, no!
Karetkę? Wysyłam zlew i to na węgla.
Proszę mi podać swoje imię i nazwisko, takie są procedury.
Tomasz Brzękowski.
Proszę mi powiedzieć, co się stało. Proszę mi powiedzieć, co się stało.
Dużo pytań zadajesz. Zanim ty wyślesz tę karetkę do nich, to on już ją na barana szybciej zaniesie do tego szpitala.
Dobrze, ja już wysyłam karetkę.
Przecież to moja wina, Jezus, zabiłem ją, no, zabiłem.
Ale przynajmniej kwiaty na grób już masz. Pieniądze w błoto nie pójdą.
Ale ciało już tak.
Proszę przybliżyć swoje ucho do ust poszkodowanej. I czy pan wyczuwa oddech?
Tak, i czuję alkohol. O. Mam butelkę po nalewce, setka, więc dużo nie wypiła.
Pozornie nie, no bo to tylko seteczka. Ale ja mam znajomych, co po seteczce mieli kaca.
Rozumiem. Mogę ci mówić po imieniu?
Nie, nie możesz. Nie dla psa. Dla ciebie per pan.
Podaj mi nazwę leku, który zażyła twoja dziewczyna.
Limertol, czy jakoś tak, nie wiem. Etykieta jest czymś zalana. Etykieta jest czymś zalana.
No ciekawe czym. Na pewno nie wódką. Pewnie napluła na etykietę, żeby nie było widać. Te 200 IQ place'y.
Dobrze, posłuchaj, połóż ją w pozycji bezpiecznej.
Ale ona leży w swoim łóżku, w swoim domu. Bezpiecznie już nie będzie.
Głowa lekko odchylona do tyłu. Masz?
Ale ona cały czas ma to w żołądku, no. Może pani kogoś przysłać?
Możesz mi tu głupia baba przeteleportować jakiegoś wysokolevelowego medyka? Ja nie umiem, ja tego robić nie będę. Wychodzę!
Olga, ty musisz to wyżygać.
Tomek, nie rób tego, nie wolno tego robić. Możesz jej tylko zaszkodzić. Zostaw ją, połóż ją.
A ty niby skąd wiesz, co on robi? Hmm? To jakieś chyba wallhacki, jakieś te okularki takie, oj, nieładnie oszukiwać.
Otwieraj usta, Olga.
Zdurniałeś, gdzie te łapy?
Co?
Tomek, co tam się dzieje?
Olga, ty żyjesz?
Ty żyjesz? Kurde, znowu będę musiał z tobą rozmawiać. A już miałem nadzieję.
Tomek, co tam się dzieje?
Olga, ty żyjesz?
Zabiłem ją, zabiłem ją. Ale się nasłuchałam.
Ale ty spałaś! Nie mogłaś nic słyszeć, jak spała! Mamo! Oni oszukują!
Wzięłaś te leki? Dziewczyno, ogarnij się! No.
Tomek, co się tam dzieje?
No co ma się dziać? Ledwo wstała już w***wia.
To jaki był twoim zdaniem powód, żeby zrobić coś takiego?
Że ty się mnie jeszcze pytasz? Ja ci pokażę, jaki był powód.
No, proszę.
Pokażę ci. Masz piękne ciało, Klaudia. Szkoda, że nie znamy się bliżej. Dziwisz mi się? Świnia, świnia.
Krowa. Ja mogę tak cały dzień, ja znam bardzo dużo zwierząt.
Nic więcej nie mam ci do powiedzenia.
Karetka już nie będzie potrzebna. Dziękuję za pomoc.
Tomasz! No nie, no rozłączył się.
To było dla ciebie, ale jesteś nienormalna.
Moja głowa.
Ta. A teraz nagle udaje, że on boli główko. Tfu.
W jednej chwili podjąłem decyzję. Zrywam z nią. Teraz, natychmiast. Tylko dlatego tam wróciłem. Ale to, co zobaczyłem, po prostu zwaliło mnie z nóg. Po prostu zwaliło mnie z nóg.
Ja pewnie też zwali z nóg, no bo to na ratunek 112, rozumiecie? Śmierć!
Wiesz co, Olga, zróbmy to od razu. W ogóle zrywam z tobą. Weź już nie udawaj, serio, jesteś żałosna w tym, co robisz w tym momencie.
Idź umierać gdzie indziej!
Jej, krew? Co się stało? Chodź tu.
Dziura w czole. Mózg jej próbuje się wydostać, już nie chce więcej być w tym ciele. Też bym nie chciał. Wyobrażacie sobie, jak mózg musi cierpieć, jeżeli ciało idzie grać w paradokumencie? Mózg spierdala.
W pierwszej chwili, gdy ją zobaczyłem, myślałem, że znowu udaje. Ale gdy zobaczyłem krew, wiedziałem, że tym razem nie oszukuję.
Byś się zdziwił, jak ketchup i dżem rażąco czasami przypominają krew.
Dobra, ja zadzwonię po pogotowie, nie ma opcji.
Konwaliowa 5. Nieudana próba samobójcza. Przerwało mi, przepraszam.
Przerwało mi. Przerwało. Przerwało! Ten gość jest najgorszym kłamcą ever.
Dziękuję za pomoc.
Posłuchaj, nastaw telefon na głośno mówiący.
Okej.
Olga, chciałam ci zadać kilka pytań, dobrze?
Tak.
No tak się składa, że akurat nie mam najlepszego humoru na Q&A. Inna sprawa, ale właśnie umieram. Czy możemy spotkanie przy kawce przesunąć na później?
Ile zażyłaś tych tabletek?
Niedużo, z 5-6.
No dobrze, a alkohol?
Zimno mi.
No dobrze, a alkohol?
Zimno mi.
Zimno mi? W sumie nic dziwnego, bo ciepła wódka to najgorsze gówno. Jakby zawsze się pije zimną wódkę.
Olga, ile alkoholu wypiłaś?
Setkę. Znalazłam leki babci.
Leki babci, a wódkę dziadka.
Koleżanka mówiła, że brała podobne, żeby się rozluźnić.
Koleżanka brała rutinoscorbin i popijała kubusiem, idiotko!
Karetka zaraz będzie, ale nie mamy czasu do stracenia. Tomek, musisz znaleźć węgiel aktywny.
Idź do kopalni! Szybko!
Olga, powiedz, gdzie trzymacie w domu leki?
Szafka w kuchni nad zlewem.
Narysuj mu jeszcze mapkę, bo się pewnie zgubi po drodze. A jak się zgubi, to szybciej by było przynieść faktycznie z kopalni. Tylko problem byłby wtedy, jak ten węgiel aktywować.
Tomek musiał działać błyskawicznie. Liczyła się każda minuta. Pomimo wielkich nerwów, chłopakowi udało się znaleźć potrzebne lekarstwo.
Weź dużo wody, tymczasem chłop bierze pół szklanki wody. <laughs> Pół szklanki. Te pół szklanki to może jej wylać co najwyżej na twarz, żeby ją ocucić.
Jedz. Jedz, no.
Nie.
Weź je. Trzymaj.
Nie chcę, nie chcę.
Jesz.
Nie jest głodna, nie ma apetytu, nie zmuszaj jej, okej?
Zobacz, jak mu wszystko smakuje.
Mamy rozwiązanie.
By nie jadek zjadł obiadek.
Olga, posłuchaj, Tomek da ci węgiel rozpuszczony w wodzie, wypij to. Przecież chyba nie chcesz umrzeć, prawda?
Chcę.
Chodziło o ratowanie życia, a węgiel jest najlepszym środkiem na zatrucia, ponieważ wiąże toksyny. Musieliśmy działać błyskawicznie. Ta historia mogła mieć naprawdę tragiczny finał.
A to nie będzie miała? Ech, już dostajemy spoilery, że nie warto oglądać dalej.
Chłopak zachował się naprawdę profesjonalnie.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
Spokojnie, spokojnie. Zerwiemy, jak wrócisz ze szpitala.
Ile tych tabletek węgla zjadła?
Nie wiem, z 10.
Ile?
Nie wiem, z 10.
10 tabletek węgla? Ty byś mógł tym w piecu napalić.
Ma pan fiolkę po tych lekach nasennych?
Tak, tutaj leży.
Wszystko będzie dobrze, niech pan się nie martwi.
W najgorszym wypadku tylko umrzesz.
Pomoże nam pan wsadzić ją na deskę? Możemy odkryć spod tej kołdry.
Ale im pomógł wsadzić na deskę. O, pomocnik pierwsza klasa.
Mieliśmy klasyczny przypadek zatrucia. Nieregularne tętno i zwężone źrenice.
Ale ten gość jest wkurwiony, że musi grać w tym paradokumencie. On najchętniej to by ją jeszcze tam dobił w tym domu.
Olga po kilkudniowym pobycie w szpitalu wróciła do domu.
3 tygodnie później Tomek odwiedza Olgę.
3 tygodnie? Ona była kilka dni w szpitalu. Dajmy na to 5. A on przyszedł do swojej dziewczyny dopiero po 3 tygodniach od momentu, jak ona wyszła ze szpitala. No, powiem ci, Tomek, że ta Klaudia to naprawdę świetne ciało musi mieć.
Masz piękne ciało, Klaudia.
Chłopak jest bardzo serdecznie przyjęty przez Barbarę, wdzięczną za uratowanie życia córki.
Ja na talerzyku widzę tam te ciasto takie z Biedronki, z dżemikiem w środku. Lubię je. Szkoda, że nie mogę teraz jeść ciasta, bo mam dietę. Widzowie, co mogę zjeść zamiast ciasta? Tak, żeby miało mało kalorii. Proszę, napiszcie mi w komentarzu. Nie chcę znów p***ać kalafiora trzeci dzień pod rząd.
Jak będziesz miał ochotę na dokładkę, to śmiało, Tomuś. Czuj się jak u siebie.
No, dziękuję bardzo.
No, a może...
Jak u siebie? To gdzie piwsko albo jakaś wódeczka z ogóreczkami?
Ja idę na swój serial.
Wiesz co, ty to jesteś wariatka.
Wiesz co? Ty to jednak jesteś zjebana, jakby zrywam z tobą, ale pierw zjem ciasto, okej?
Co ty mnie kochasz?
No, napędziłaś mi po prostu ojeju.
I co, będziesz tak całe życie na mnie gniewał?
O, koleżanko, nie zapominaj o tym, że Klaudia wciąż ma świetne ciało.
Masz piękne ciało, Klaudia.
Dzięki tej historii zrozumiałem, że nie można igrać z uczuciami i że tak naprawdę kocham Olgę. Najadłem się strachu, ale...
A ona najadła się tabletek, a potem węgla i jakoś tak nie musi gadać na setkach. I ja też nie potrzebuję już gadać. Wygadałem się. Tak się wygadałem. Do piątku aż się wygadałem. Właśnie tak. W tym momencie postanowiłem skończyć gadać. Aż do piątku. To jest moje postanowienie na tentychmiast. Kto się odezwie, ten pajac? Kurde, nie przemyślałem tego, że muszę się pożegnać. Raz, dwa, trzy, wypadam z głupiej gry. I teraz się nie bawię, więc ja się nie liczę i mogę się oficjalnie pożegnać. Zróbmy tak. Pobawimy się w króla ciszy po moim słowie pow. Po, nie po, po. Tak, jak się żegna. Po. Także ja uciekam. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na Twitcha, bo streamuję. I co? Kto się odezwie, ten pajac. Po!
Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się. Moja miła, twej miłości siła mnie już przepełniła, ja tak kocham cię. Moja miła coś mi zrobiła, coś mi uczyniła, zakochałem się.